Cześć, siemaneczko, witajcie. Słuchajcie, ostatnio stałem się, mogę tak powiedzieć, właścicielem pewnej informacji dotyczącej ludzkiego serca, a informacja ta przybyła do mnie po prostu z mojej ciekawości. Zainteresowałem się, no bo słuchajcie, silniki zamontowane między innymi w samochodach, ich moc, siłę liczy się w koniach mechanicznych, tak? No i przeważnie takie silniki do aut kompaktowych mają około stu koni mechanicznych, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych też mogą mieć, albo też i mniej. A zgadnijcie, ile koni mechanicznych ma ludzkie serce w stanie spoczynku. Okazuje się, że ma ich aż pięćset sześćdziesiąt. Zgadza się, pięćset sześćdziesiąt koni mechanicznych ma ludzkie serce, jeżeli jesteśmy w stanie spoczynku. No to jest bardzo dużo, bo wyobraźcie sobie teraz auto, które ma pięćset sześćdziesiąt koni mechanicznych. Są takie auta oczywiście, są to auta sportowe, nie? Na przykład jakieś tam Vipery mają taką moc. No, Formuła jeden ma chyba jeszcze więcej, ale pomijając ten fakt, ludzkie serce, słuchajcie, non-stop pracuje, jak zdajecie sobie sprawę. Średnio przy jednym uderzeniu bicia tego serca przepompowuje około siedemdziesiąt mililitrów krwi, czyli to jest około jedna trzecia szklanki. Wydaje się, że niedużo, ale jeśli robimy jakiś bardzo duży wysiłek, wówczas to serce potrafi w przeciągu godziny przepompować aż tysiąc dwieście litrów krwi. W przeliczeniu na osiemdziesiąt lat życia w stanie spoczynku nasze serce potrafi przepompować około dwustu milionów litrów krwi. Wyobrażacie sobie? Taką to pracę wykonuje nasze serce, które liczy około pięćset sześćdziesiąt koni mechanicznych.